Choćbym żył jeszcze 1000 lat, chcę już tylko żyć jak dziś, trzymać ciągle rytm, ej. Choćby dym pokrył cały świat, wracać będę do tych chwil. Szkoda tracić sił, bo ciągły brak proporcji, życie albo sen. Jeśli świat się kończy, proszę nie budź mnie, jej. Jutro już nieistotne jest, więc za to napijmy się, napijmy się. A ja lubię ten stan, jak śmiech i parę promieni słońca. Zostać tam, gdzie chcesz, nie tam, gdzie każą nam koszta. Żadna łza na sen, nie będzie żegnać nas ognia. Tylko daj mi jeszcze spróbować, czym jest życie smak. Bo ja lubię ten stan, jak śmiech i parę promieni słońca. Zostać tam, gdzie chcesz, nie tam, gdzie każą nam koszta. Żadna łza na sen, nie będzie żegnać nas ognia. Tylko daj mi jeszcze spróbować, czym jest życie smak. Czym jest życie smak? Za młodzi na lęk. Pracuję za dwóch, za czterech mam gest, dziś żyję za trzech. Podnosimy puls za starzy na gniew.